Witam wszystkich na kolejnej rundzie Rap Battle. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest, są to bitwy między MC na wcześniej przygotowane teksty. Oni wiedzieli, z kim walczą, przygotowali się na okazję, także może być całkiem zabawnie. Trochę głośniej chyba ten mikrofon. Okej, jako pierwsza bitwa zapraszam Konstruktor. Można robić hałas oczywiście. Kontra Cienki. Standardowo, żeby ustalić, który zaczyna, papier, kamień, nożyce. 3, 2, raz. 3, 2, raz. Zaczyna będzie Konstruktor, mamy po 3 wejścia po 1,5 minuty. Konstruktor, are you ready? Zróbcie hałas dla obydwu. Mikrofon w twoje ręce. Jak zaczniesz, to ja włączę.
Dobra. Yo. Dobra. Na początek będzie follow-up. To rap amator. Jest tak cienki, że się kurwa chowa za podpaską. Yo, dobra. <laughs> Wpadam dalej i jadę tego łaka. Jest tak cienki kurwa jak sik komara. Yo. I daję wraga, patrz jak wpadam. Konstruktor rymem włada. Był sik komara, sram ci w punchline. A mam flow tak dokładne, że ucinam komarowi jaja. Yo. Dobra, wchodzę dalej. Dobra, wchodzę dalej i to dobry skillsów pokaz, no bo kiedy wchodzę, no to jestem mistrz, wej zobacz. Bo wiecie, od kogo podobno ściągnął ksywę ten ziomal? Od swojego chuja w spodniach. Yo. Ej, nie ma skillsów, <laughs> ziomuś. Yo. Wchodzę ostro i cię skroję, a ładuję naboje. Tak więc słowo po słowie, bo cię rozpierdolę. A na tej bitwie się czujesz, jak Syzyf w kamieniołomie. Yo. Yo. Dobra, wiesz co? W tej bitwie czujesz się jak nad jebaną To będzie rym hardcore, bo w tej bitwie czujesz się jak nad jebaną przepaścią. Ale wiesz co? Coś ci powiem, pierdolony gnoju. Bo po tej walce zrobisz ogromny krok do przodu. Yo. Twój poziom? Kurwa, kolo. Na wolno by ci zjechała nawet tupeczka w Kokomo. Yo. Yo.
10.
10 sekund, yo. Ej, dobra, teraz tak. Ten punchline ci o głowę skróci. Jest... Dobra, słuchaj, to jest tak. To jest tak chwil... Dobra, już chuj.
Okej! Dzięki, odpowiadam.
Ja jestem pierwszy raz, więc nie będę podpierał telefonem.
Jego wybór, jego wybór.
No, też to napisałeś wcześniej. Nie nauczyłem się.
To był pierwszy punchline. To jest tak, on mi mówi do mnie pierdolony gnoju. Nie ma to jak mówi pierdolony krasnolud. I to jest tak, powiem ci coś, panie konstruktorze. Muszę wyciągnąć trochę wniosków trochę. Wyglądasz, jakby cię zrobili w Lego, konstruktorze. A wiesz dlaczego? Bo jesteś zwykłym klocem. I to jest tak. Poczekajcie. Nie mam techniki, no w sumie jej nie mam w sumie. Ale teraz dosyć konstruktywny wers rzucę. Byś dostał tak naprawdę klapsy w pupę. Siadaj na kolanie, nie potrzebuję karmy w sumie. Dostaniesz lanie pasem, taki mi gardzi mój tupet. I to jest tak, z zawodów kręcę ci trochę akcji, które spowodują, że będziesz miał majtki burę. Dobra, pani Burek. Szukaj kości. To jest taka sprawa. Klaskajcie, znalazł. Ile jeszcze mam czasu? Dobra, no to... <laughs> Dobra, to jest 30... Dobra. Idź lepiej podlać kwiatki, bo żółkną. Tylko do tego się nadajesz, bo kobieta jest taką konstrukcją. I to jest tak właściwie, tak fajnie, każdy team, siema WLW, musi mieć jakąś zabawkę.
10. Okej, konstruktor, drugie wejście. Jak umiesz, to się nie posiłkuj telefonu.
To będzie brane pod uwagę.
Posiłkuj się.
Dobra, yo.
Dawaj.
Dobra, wpadam z rapem. Wyglądam z ryja jak jebany wafel. <laughs> Yo. I wiesz co? To będzie coś jak serce kosa. Jesteś tak odpychający, że łapiesz regres i sam się cofasz. Yo. I wiesz co? Po tym punchline będziesz prosił o zapomogę. Jak położyłem chuja na twojej panie, to powiedziała weź tę nogę. Yo. Yo. I to konstruktor prosto z północy paruwo. Pierwszy raz nagrane, pierwszy raz sfilmowane liryczne zabójstwo. I wiesz co to? Musi być mało czasu przed moją kolejną walką, bo psy mnie zawiną na puchę za zabójstwo z premedytacją. Yo, i wiesz co? Może jesteś wyższy, ale wiesz co? Twój sufit to i tak moje pierdolone dno. I wiesz co? Słuchaj, jak księżyc mam swoje fazy, ale dziś jestem w pełni. Ej, parking, dawajcie zrobimy mu mini wersję koncertu Ryśka Pei. Yo! I wiesz co? I to jest prawda, i to jest znane ziom. Bo dzisiaj kurwa wszystko na mój koszt. Yo!
Dobra. Czekaj, sprawdzę, co coś tutaj jest. Yo. Dobra, trochę mi cię szkoda, bo z tobą jak para olimpiada, ja mam para walkę. A ty masz para punche, para flow, para styl. Jeszcze kurwa nie wiem, może zmień ksywkę na para typ? Yo. Yo.
10.
Czekaj, coś tu jeszcze rzucę. Yo. Ej Teo, słuchaj. Parę dni temu nas pytałeś, czy jesteśmy dobrze przygotowani. Do cienkiego, to jak było pytać się jejca przed zesłaniem na Sybir, czy jest ciepło ubrany.
Ja jestem paratyp, a twoja ksywa to paraliż. I to jest tak. Był sobie krasnolud za siedmioma górami i siedmioma lasami. Przez Geppetta mały skurwysyn był skonstruowany. Geppetto z desek strugał tego guba. Jak wali konia, to do dzisiaj, od tarcia, płonie kutas. I to jest tak, kurwa, kutas płonie, krzyczy, dalej tarcie, o nie, ogień! Nie przygotowałem się, wiem, to straszne. Nie przygotowałem się wcale na tę łajzę. Kurwa, miałem się przygotować na tę łajzę? To by była kurwa obraza dla mnie. I no to... I to jest tak, właściwie styl jest prosty. Znowu, ja jestem tak dziwnie ubrany. Ty piejesz jak kogut. I to jest tak właściwie, wiedzą to dosyć ziomy. Ja w tym stroju przeprowadzę twój konstrukt pogrzebowy. Kurde, myślałem, że mniej mi czasu i to jest pewne, że na ostatnie wejście przygotuję najlepsze wejście. Bo to jest takie, właściwie tak to widzę, wierzę, że to wam zniszczy psychikę. A te 6 sekund w sumie oddam jemu, bo go lubię.
Ostatnia odpowiedź konstruktora.
Yo. Ej, ej, wiecie czemu ta pizza ma ksywę cienki? Bo z chłopakami lubi się zabawić. Bierki. Yo. Yo, dobra, dobra. Oj Piotrek, Piotrek. W tej walce się nieźle ośmieszyłeś. Twoja połowa walki będzie na Glamrapie, a moja na Olisie. Yo. I to jest tak. Marny gracz z ciebie, aż nie wierzę, że lecisz z kartki. Jesteś w chuj cienki i lubisz łapać zapałki. Yo. I wiesz co? Powiem ci coś jeszcze. To będzie dobrą beką. Jesteś tak cienki, że rośliny cię wpierdalają fotosyntezą. Yo.
Ej, Teo, wybierając nas do pary, trochę się pomyliłeś. Co ja zrobiłem? Ja go zabiłem. A jego dupeczce wjebałem, że moja sperma to Actimel. Yo! Ej, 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 a jak często? Kurwa, mam ją za zwykłą rurę. Bo mój Actimel już dawno założył u niej kulturę. Yo! Ej, dobra, koleżka tylko łeb wam zaświecił. Jak się wióry ruchają, to aż cienki z nich leci. Yo! Ej, ej. Yo, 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 yo. Ej, dobra, chłopcze. Teraz możesz już odmówić koronkę. Masz tak mały mózg, że w główce od szpilki może robić za grzechotkę. Yo. Ej, wiesz co, konstruktor ci sprzedaje kolejnego kopa. Ten debil z Tomaszem Lisem chciał tańczyć foxtrota. Yo, i dobra, słuchajcie, dobra, chuj w to.
Wiesz, dlaczego wielkości orzecha masz mózg? Bo ci kurwa spuchł. I to jest tak, podbiłem do twojej panny. <laughs> Weź przestań. Gdzie konstruktor? Nie znam. Jak to kurwa nie znasz? Zakładaj ten worek na kartofle. Wsadziłem rękę do tego worka, wiem, to kurwa było niszczące. A dlaczego to było niszczące? Zaraz ci to przetrącę. A w worku kręcę ręką jak szatan nie na żarty. Oprócz starej lodówki, telewizora i zmywarki, kilograma aluminium, piszczeli jak Najmana twardych, mogę wymienić godzinami, jakie znalazłem artefakty. Pierwszy z nich to twój ryj. Drugi z nich to twoja morda. Po trzecim będziesz musiał dziś wyjść, a po czwartym wszyscy wiedzą, obciągasz. I myślałem, że to zagadka, przynajmniej jak Zodiak. Chciałem powalczyć o swoje jak lew, spojrzałem na wagę, no dobra. Myślałem, że to proste jak konstrukcja piramidy Cheopsa, a to nie miało żadnych rys, to była jego morda. Więc dobra. 10. Konstruktorze, mózgu przez ukreskowane. Znam twoje zdolności kreatywności i tak dalej. Słyszałem, że ułożyć kwadrat z czterech zapałek to dla ciebie jak 2 plus 2. W chuj wyzwanie.
Okej, to był konstruktor Cienki. Czy bardziej podobał wam się Cienki? Czy może konstruktor? Jeszcze raz, Cienki? Czy konstruktor? Okej, konstruktor wygrywa tę walkę. Mamy zaplanowane jeszcze dwie, zrobimy krótką.